Pierwsza wizyta ginekologiczna powinna odbyć się między 13 a 15 rokiem życia. Ma ona charakter profilaktyczno-edukacyjny. Często podczas tej wizyty badanie ginekologiczne nie jest konieczne. Rolą ginekologa jest wytłumaczenie młodej pacjentce i jej rodzicom zmian zachodzących w ciele w czasie dojrzewania, kwestii pierwszej miesiączki i tego, jak wyglądają miesiączki w okresie dojrzewania. Zawsze zachęcamy do zaszczepienia się przeciwko wirusowi HPV, a ze starszymi nastolatkami poruszamy kwestie antykoncepcji i chorób przenoszonych drogą płciową. Pozostałe wskazania do konsultacji z zakresu ginekologii dziecięcej to infekcje okolic intymnych, zarośnięcie warg sromowych, przedwczesne lub opóźnione dojrzewanie i zaburzenia miesiączkowania, w tym pierwotny i wtórny brak miesiączki, nieregularne miesiączki czy bolesne lub obfite miesiączki. Nazywam się Karolina Kowalczyk, jestem ginekologiem, w szczególności zajmuję się ginekologią dziecięcą. Zapraszam na pierwszą wizytę ginekologiczną.